Katarzyna Szewerniak, witam w kolejnym odcinku Hockey Flash. 2017 rok rozpoczął się pod znakiem emocji związanych z występem naszych juniorek na Mistrzostwach Świata w Katowicach. Podopieczne Grzegorza Klicha zrobiły miłą niespodziankę, zdobywając brązowy medal w pierwszym w historii występie w dywizji 1B. Biało-czerwone pokazały też, że mają twardy charakter. Bójka z Dunkami będzie wspominana jeszcze bardzo długo. Brąz naszych hokeistek z kadry U18 to też dobry prognostyk przed kwietniowymi Mistrzostwami Świata Seniorek, które również odbędą się w Katowicach. A teraz przypomnijmy sobie, co działo się w polskim hokeju w ostatnich miesiącach ubiegłego roku. Na początku września w Mińsku odbył się turniej kwalifikacyjny do zimowych Igrzysk Olimpijskich w Pjongczang. Nasza reprezentacja po przegranych meczach ze Słowenią, Białorusią i Danią zajęła czwarte miejsce.
To znaczy poza tym pierwszym meczem myślę, że w każdym meczu mogliśmy powalczyć o lepszy wynik, lepszy rezultat, ale tak jakby te drużyny pokazały, że mają troszeczkę lepszą jakość niż my i wynik końcowy to odzwierciedla w 100%.
W dniu przerwy podczas turnieju nasi hokeiści mieli okazję kibicować reprezentacji polskich koszykarzy, którzy również w Mińsku walczyli z Białorusią w eliminacjach do Mistrzostw Europy.
Na waszym meczu pojawili się reprezentanci Polski w hokeju na lodzie. Chyba miłe wsparcie z trybun.
Bardzo miłe. Nie spodziewaliśmy się, że przyjdą. Wiedzieliśmy, że mają tu swoje zawody. Także jak zobaczyliśmy na rozgrzewce, że więcej kibiców jest z Polski niż tu z Białorusi, także no było wielkie wsparcie, słychać ich było i dziękujemy im za to, że nam tu pomogli.
Miniony rok był szczególny także dla polskiego klubowego hokeja. Po raz pierwszy w historii zespół ligowy wystąpił w rozgrywkach elitarnej Ligi Mistrzów. W Champions League zagrali hokeiści Comarch Cracovii.
No ten hokej jest o wiele szybszy tutaj, wiadomo, drużyny są z tej najwyższej półki i trzeba po prostu się troszeczkę przyzwyczaić do tego. No, w porównaniu do naszej ligi jest to po prostu inny wymiar, nie? I myślę, że przez jakiś czas dawaliśmy radę, no były te gorsze momenty, no ale mamy teraz następny mecz, już wiemy, co nas mniej więcej czeka i mam nadzieję, że się lepiej przygotujemy.
Dzięki działaniom prezesa PZHL-u Dawida Chwałki do Polski znów zawitał Jari Byrski. Trenerski wirtuoz z Kanady pracujący na co dzień z zawodnikami NHL przez kilka dni szkolił młodzież i trenerów w Nowym Targu. Tradycyjnie na starcie sezonu dwa czołowe polskie kluby rywalizowały o Superpuchar. W rozgrywanej na raty mglistej batalii w Nowym Targu hokeiści Comarch Cracovii 3-2 pokonali Tatry Ski Podhale.
Za polską reprezentacją seniorów już dwa turnieje EIHC nowego sezonu. W Budapeszcie podopieczni Jacka Płachty zajęli piąte miejsce, pokonując na koniec rywalizacji Włochów. Po 3 latach kadra wróciła też do Gdańska, gdzie niesiona żywiołowym dopingiem kibiców w hali Oliwia dzielnie walczyła z Kazachstanem o zwycięstwo i puchar imienia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego. Gdański turniej zakończyliśmy na drugim miejscu, przegrywając w decydującym meczu z Kazachstanem 1-2. Ostatnim wydarzeniem 2016 roku był turniej o Puchar Polski rozgrywany w Nowym Targu. Puchar trafił w ręce GKS-u Tychy. W półfinałach GKS Tychy pokonał Tempisz Polonię Bytom aż 5-1, a miejscowe Tatry Ski Podhale przegrało z Comarch Cracovią 2-4. Tradycyjnie w wielkim finale wicemistrzowie Polski z Tychów zwyciężyli Krakowian 3-0. Puchar wręczył prezes Polskiego Związku Hokeja na Lodzie Dawid Chwałka.